Dzień dobry, witam Cię serdecznie, lecimy od razu z temaciszem. Pierwsze co, tego typu zadania liczymy sinus kwadrat alfa, kochani, bo tutaj mamy do policzenia kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się 2 pierwiastki z 2 trzecich. Wtedy tangens alfa jest równy. No i teraz jak podniesiemy to do kwadratu, no to mamy 2 pierwiastki z 2 trzecich, oczywiście całość do kwadratu. I jak tu jest mnożenie między nimi, to osobno każdy podnosimy do kwadratu. 2 do kwadratu jest 4, a pierwiastek z 2 do kwadratu to jest po prostu 2 albo pierwiastek z 4 możemy napisać, bo wtedy pierwiastek zostaje, podnosimy tylko dwójkę do kwadratu. 3 do kwadratu jest 9. No i dalej. Pierwiastek 4 to jest inaczej 2, czyli mamy 8 dziewiątych, to jest, kochani, sinus kwadrat alfa. No to cosinus kwadrat alfa to będzie to, czego nam brakuje, żeby mieć jeden cały. To wynika z jedynki trygonometrycznej. 1 dziewiąta plus 8 dziewiątych to jest, moi kochani, po prostu jedna cała. Dobra, czyli mamy tak, czyli cosinus kwadrat alfa mamy, to sam cosinus alfa, pierwiastkujemy. Pierwiastek z jednego jest 1, a z 9 jest 3. Bo pierwiastek z całego tego ułamka to z każdego po kolei sobie liczymy po prostu pierwiastek. Dobrze, no to teraz tangens. Wzór na tangens alfa, kochani, to jest sinus alfa podzielone przez cosinus alfa. No i teraz tak, dzióbeczki. Gdzie mamy sinusa? Tu mamy w zadaniu. No to mamy tak, dwa pierwiastki z 2 trzecich podzielić przez po prostu 1 trzecią. Dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność inaczej, czyli mianownika oczywiście. Czyli mnożymy przez 3 pierwsze. No i kochani, tu się trójeczki skracają i tak naprawdę wynik to jest 2 pierwiastki z 2 na 1, a to jest po prostu 2 pierwiastki z 2. I to jest odpowiedź, kochani, B. Dziękuję serdecznie za uwagę.